Witam Was serdecznie, nazywam się Alicja Szulc, jestem edukatorką cyfrową i animatorką kultury. Od czterech lat współpracuję z Filmoteką Narodową Instytutem Audiowizualnym, gdzie prowadzę warsztaty z dziećmi i z młodzieżą. W normalnej sytuacji spotkalibyśmy się na Wałbrzyskiej na warsztatach stacjonarnych, ale niestety ze względu na pandemię i różne obostrzenia przenieśliśmy się do świata wirtualnego i prowadzimy warsztaty online. Jednak nie wszyscy mogą się na te warsztaty zapisać, dlatego przygotowaliśmy też te filmiki, cykl dziesięciu krótkich filmów, gdzie krok po kroku opowiadamy, jak samodzielnie takie warsztaty przeprowadzić. W tym materiale zaprezentuję scenariusz Wakacje i wypoczynek w dwudziestoleciu międzywojennym. Jest on częścią programu Herosi Niepodległej, czyli cyklu warsztatów łączących wiedzę historyczną z wykorzystaniem nowych technologii, skierowanych do młodzieży ze szkół podstawowych. Opowiem o scenariuszu krok po kroku, tłumacząc jego kolejne etapy oraz narzędzia cyfrowe niezbędne do jego realizacji. Uczniowie i uczennice mogą y, korzystać ze swoich smartfonów, wykorzystując bezpłatne aplikacje dostępne na oba systemy, i na iOS, i na Androida. Y, oraz pamiętajcie, że na dole strony pod filmem zamieściliśmy link do materiałów niezbędnych do przeprowadzenia tego warsztatu. Podczas zajęć uczestnicy poznają słynnych polityków i artystów dwudziestolecia międzywojennego oraz znane kurorty polskie czy miejsca wypoczynku właśnie z tamtego okresu, korzystając z archiwów FINA oraz portalu biogramy kropka p l. To tam będą szukać wiedzy na ten temat. Po zdobyciu, zgromadzeniu odpowiedniej ilości informacji, ich zadaniem będzie wykonanie cyfrowej relacji, takiej jak obecnie możemy oglądać na przykład na Insta Stories, opowiadającej o podróży wybranego bohatera oraz miejsca wypoczynku, do którego się udał. Wykonają to w bezpłatnej aplikacji Unfold Create Stories. Prowadząc ten warsztat, rozpoczynam od przedstawienia tematu i dyskusji z uczestnikami na temat wakacji, tego, gdzie teraz Polacy udają się na wypoczynek, czy letni, czy zimowy, w jaki sposób ten czas spędzają, jak tam się udają, jak podróżują, jak długie są te urlopy, czy jeździ się rodziną, czy bardziej z przyjaciółmi i tak dalej. Następnie porozmawiamy chwilę o wakacjach, wypoczynku w dwudziestoleciu międzywojennym, co na ten temat wiedzą, jak sobie to wyobrażają, jak myślą, czy ludzie w tamtych czasach jeździli na długie czy na krótkie urlopy, gdzie właściwie się udawali i jakimi środkami komunikacji się tam udawali.
Jeżeli uznacie, że dyskusja na Zoomie czy na Google Meet jest trudna ze względu na trudności techniczne i na to, że to mówienie równoczesne bywa trudne i, i wtedy trudno zrozumieć, co ktoś mówi, możecie skorzystać z aplikacji Padlet, którą pewnie znacie, ponieważ wiem, że ona jest dosyć popularna w szkołach i wtedy po prostu można stworzyć tablicę wspólną dla wszystkich i zaprosić uczniów, przesyłając im Q R kod czy link do tej tablicy i wtedy oni będą mogli tam po prostu pisać swoje odpowiedzi i swoje różne pomysły, co może znacznie ułatwić sprawę. Zaletą Padletu jest na pewno to, że mogą z niego korzystać równocześnie i, i w tym samym czasie widzą swoje odpowiedzi. Po dyskusji uczestnicy losują wybraną postać oraz miejsce, do której dana postać lubiła się udawać na wyjazdy wakacyjne. Do wyboru mają Ignacego Mościckiego, który lubił jeździć do Zakopanego, Józefa Piłsudskiego i Druskiennik, Marię Kuncewiczową i Kazimierz Dolny, Jan Kiepura, Krynica Zdrój, Maria Pawlikowska-Jasnorzewska i Zaleszczyki, Stefan Żeromski, Gdynia, Hel Sopot. Kiedy już mają wybraną postać, ich zadaniem jest znalezienie jak największej ilości informacji na ten temat, na temat ich wyjazdu, na temat tej postaci. Żeby im pomóc i to uporządkować, zadaję im cztery konkretne pytania, na które powinni znaleźć odpowiedź. Te pytania zwykle w sytuacji stacjonarnych warsztatów zapisuję na tablicy, ale kiedy są to warsztaty online, zapisuję je czy właśnie na Zoomie, czy na Padlecie, tak żeby mieli do nich dostęp cały czas. Pytam ich o to, dlaczego ta konkretna osoba udała się właśnie w to konkretne miejsce. Czy to były jakieś względy osobiste, rodzinne, czy jakieś takie zawodowe. Jak się dostała do kurortu, w jaki sposób podróżowała. Trzy, gdzie się zatrzymała. Czy to była jakaś willa, którą wybudowano specjalnie dla tej postaci, czy może jakiś ośrodek wypoczynkowy. Oraz co tam robiła, czyli w jaki sposób spędzała aktywnie czas. Kiedy mają już komplet informacji, ich zadaniem jest stworzenie cyfrowej relacji, która opowiada trochę o podróży tej osoby, o tym czasie w tym kurorcie wypoczynkowym. Ważne jest tutaj, żeby zachęcić uczniów i uczennice do tego, żeby starali się o tym opowiadać poprzez pryzmat ich postaci. Żeby zainspirować i trochę wytłumaczyć, na czym to zadanie właściwie dokładnie polega, pokazuję im fragmenty filmu przygotowanego w ramach projektu tysiąc dziewięćset trzydzieści dziewięć na żywo. Dokładnie odcinek, który nazywa się Międzywojnie.
I tam Maria Dąbrowska, George Orwell i Albert Einstein komentują życie polityczne międzywojnia, tego co się dzieje, poprzez swoje Facebooki, zamieszczając posty na Facebookach. Jest to materiał bardzo dobrze przygotowany i właśnie można tam zobaczyć, jak fajnie, wcielając się w tą postać, jakby w to, co o niej wiemy, można opowiadać o sytuacji. Jest to bardzo inspirujące i przydatne do tego zadania. Kiedy relacje są stworzone, proszę uczestników i uczestniczki o przesłanie ich czy na grupę na Facebooku, czy na dysk Google, czy na zamieszczenie ich na e, Padlecie, tak żebyśmy mogli je wszyscy wspólnie obejrzeć. Proszę ich również o słowo komentarza i e, krótką opowieść o tym, czego się dowiedzieli. W ramach tego warsztatu korzystam z dwóch aplikacji. Pierwszą jest Padlet. Wiem, że szkoły korzystają z Padletu i, i pewnie jest Wam to narzędzie dobrze znane. Drugą aplikacją, z której korzystam, jest Unfold. To jest aplikacja, która jest dostępna zarówno na smartfony z systemem iOS, jak i Android. Jest bezpłatna. Ale jeżeli nie chcecie, żeby Wasi uczestnicy czy uczestniczki pracowali na smartfonach, tylko wolicie komputery, to mogą skorzystać z aplikacji Canva czy Adobe Spark Post. One również obie są bezpłatne. Teraz bardzo krótko pokażę Wam, jak korzystać z aplikacji Unfold na telefonie. Nie będzie to jakiś profesjonalny tutorial, a taki bardziej krótka opowieść, żebyście w ogóle mogli zrozumieć, jak ta aplikacja wygląda, jak się w niej poruszać. Ja już ją zainstalowałam na smartfonie, tak wygląda jej ikonka. Otwieramy tą aplikację i jak widzicie, na górze pojawiają nam się różne tutaj szablony, z których możemy skorzystać. Wszystkie rzeczy, które są oznaczone plusikiem, to są rzeczy dostępne tylko w tej płatnej wersji aplikacji. Wybieram ten pierwszy, Classic zero i zobaczcie na dole Use this template, czyli użyj tego szablonu. Mamy. Pojawia nam się strona, klikamy plus i wtedy wybieramy zdjęcie, które ja już wcześniej pobrałam na telefon. Oczywiście uczniowie też będą mieli za zadanie przygotować cztery do pięciu zdjęć, które pozwolą zilustrować relacje z tej podróży. Zaczynam od przedstawienia postaci, czyli od Ignacego Mościckiego. I zobaczcie, jeżeli dwoma palcami możemy je skalować, przesuwać, ustawiać w tym okienku i na górze po lewej stronie pojawia nam się gwiazdka. Jak w nią klikniemy, to możemy wtedy troszeczkę to zdjęcie zedytować. Mamy tu różne efekty, filtry czy narzędzia, które nam trochę to zdjęcie pozwolą podkręcić. Dalej za pomocą tego ołówka, jak klikniemy, mamy text box i możemy tutaj dodać tekst. Wpisuję Ignacy Mościcki Oczywiście zmieniam kolor, czcionkę pogrubiam, wybieram i też ją troszeczkę powiększę, żeby to było bardziej e, widoczne. Mamy pierwszą stronę. Jeżeli chcemy dodać kolejną, klikamy plus, e, wybieramy szablon i znowu plusikiem z galerii e, telefonu. I tak te cztery pięć planszy przygotowujemy. Kiedy mamy historię gotową, klikamy w prawym górnym rogu strzałkę i mamy tu do wyboru strona bądź story. Bierzemy story, bo wtedy zapisze nam się cała historia, to device i zapisuje nam się w bibliotece naszego telefonu. Po pierwsze na to, żeby uczniowie i uczennice korzystali ze zdjęć z otwartych zasobów, z domeny publicznej, właśnie z Narodowego Archiwum Cyfrowego czy z innych stron, skąd zdjęcia są na odpowiednich licencjach. A druga rzecz to na źródła, z których biorą informacje. Bardzo pomocne może być tutaj przygotowanie właśnie na Padlecie takiej strony z podstawowymi linkami, z których nasi uczestnicy mogą skorzystać, ponieważ wtedy będziemy mieć pewność, że ta wiedza jest rzetelna. Dziękuję Wam za uwagę. Pamiętajcie, że na dole strony jest link do wszystkich materiałów niezbędnych do przeprowadzenia tego scenariusza. Powodzenia, trzymam kciuki.